Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mieć udział we mszy świętej jako uczestnik krwawej ofiary mszy świętej. O tym właśnie opowiadam teraz w naukach. I na zakończenie już tego czwartego właśnie sposobu udziału we mszy świętej jako świadkowie z Golgoty, chciałbym powiedzieć o Matce Bożej, Matce Bolesnej, która w ogóle jest najdoskonalszym wzorem, w jaki sposób uczestniczyć we mszy świętej. To jest najdoskonalszy dla nas wzór. Jeżeli ktoś nas zapyta, w jaki sposób uczestniczyć we mszy świętej, by zaskarbić najwięcej łask, by oddać Panu Bogu największą chwałę, zyskać dla siebie najwięcej łaski i dla innych je wyprosić najwie- najwięcej, to jednym zdaniem odpowiadamy. Miej udział we mszy świętej i tak bierz udział we mszy świętej, tak ją odprawiaj, jak Matka Najświętsza stojąc pod krzyżem. Nie ma doskonalszego sposobu. Matka Boża Bolesna ma udział we mszy świętej właściwie taki, jak opowiedziałem we w tych wszystkich naukach i daleko większy, bo się nie da tego wyrazić słowami. Ale przede wszystkim ona bierze, na Golgocie stojąc ma udział i ukaz- pokazuje nam, w jaki sposób doskonale powinniśmy brać udział we mszy świętej, na, właśnie przez te dwa pierwsze sposoby udziału we mszy świętej, a więc jako współofiarująca i jako współofiara, czyli ta, która składa ofiarę i ta, która jest ofiarą, współofiarą z Panem Jezusem oczywiście. I Matka Boża najdoskonalej to wyraża. Właśnie ten, ten podwójny udział we mszy świętej, ponieważ to ona oddała swojego Syna. Ona przez swoje tak powiedziane Panu Bogu, to fiat, niech mi się stanie według Twego słowa. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, które wypowiedziała w momencie wcielenia Syna Bożego, kiedy wszedł do jej łona, zgodziła się na wszystko, na cały plan Boży. I, wie, i wiedziała, że Pan Bóg ten plan przygotował I Chrystus po to przyszedł na ten świat, by złożyć siebie w ofierze za nasze grzechy, by nas odkupić. A więc możemy tak powiedzieć, że Matka Boża zrodziła tę ofiarę, wychowała tę ofiarę, karmiła, wychowała tę ofiarę i w końcu aż do, pod krzyż poszła, by złożyć ofiarę ze swojego Syna. Czyli ona oddała go, zgodziła się na to, oddała, bo wiedziała, że tak po prostu musi być, taka jest wola Boża, żeby zgładzić wszystkie grzechy. Ta ofiara musi być dokonana i złożona w postaci cierpienia jej Syna. Ale nie tylko ona oddaje Syna na te męki i katusze, zgadzając się na to, ale także i sama staje się ofiarą. Wiemy dobrze, że jako matka jej serce wtedy miecz boleści przeszył. Ona ofiarowywała całą siebie, wszystko co miała, wszystkie cnoty, wszystkie zasługi jej życia, całą duszę swoją, właśnie tam Panu Bogu, łącząc się ze swoim Synem. Mało tego, ona przez swoje cierpienie współcierpiała ze swoim Synem. Ona wręcz, gdyby mogła, to by umarła razem z Synem. I oczywiście tego nie, bo nie uczyniła, bo Pan Bóg nie zażądał takiej ofiary, a ona była posłuszna Panu Bogu. I nie umarła fizycznie, ale umarła duchowo. A więc Matka Boża umiera duchowo tam z Synem swoim. A więc ona doskonale się jednoczy z, ze śmiercią swojego Syna, bo w sposób duchowy umiera ze swoim Synem na Golgocie. I dla nas jest największym wzorem, w jaki sposób winniśmy mieć udział we mszy świętej, naśladując ją, jej miłość, jej pokorę, jej wiarę, jej wszystko. I ona najwięcej potrafiła tą swoją postawą, jakże cichą, nic nie wypowiedziała pod krzyżem, ani jednego słowa, ale ofiarą z, z całej siebie i z y, godzeniem się z wolą Bożą Ukazała, jak najlepiej, najlepszy mieć udział we mszy świętej. I Pan Bóg ją oczywiście za to wynagrodził, bo pod krzyżem stała się matką wszystkich wierzących, a więc ona rodzi teraz innych duchowo do wiary. A więc jest matką wierzących. Za jej przyczyną ludzie się rodzą do wiary. Właśnie przez to, że ona w ten sposób miała udział we mszy świętej, w tej Golgocie. I teraz dla nas to jest lekcja, że jeżeli my najpierw musimy oczywiście zadbać o własne zbawienie, odrodzić się mamy sami przez ofiarę mszy świętej, bo my nie jesteśmy niepokalani jak Matka Boża, ale i my będziemy tak rodzić innych do wiary. Jeżeli będziemy zespalali swoją wolę z wolą Bożą. Właściwie to po prostu nie będzie naszej woli, a będzie wola Boża w naszym życiu. Jeżeli tak nabożnie będziemy brali udział we mszy świętej, jak Matka Boża, będziemy ofiarowywać całe swoje życie, modlitwy, cierpienia, wszystkie uczynki, wszystko dosłownie. Nawet będziemy gotowi do ponoszenia różnych ofiar, łącznie z ofiarą życia. Jeżeli tak ściśle się zespolimy z Chrystusem Panem i z Jego męką w czasie ofiary mszy świętej, możemy naprawdę zrodzić wielu do życia wiecznego naszych braci. Staniemy się pod, po prostu podobni do Matki Bożej. No jest to najpiękniejszy, najbardziej wzniosły, ale też najtrudniejszy do naśladowania przykład, jaki daje nam Matka Boża Bolesna. Niestety w nas jest tyle grzechów, że ciężko jest mieć nam takie usposobienie. Wiele rzeczy nas odrywa ziemskich, że nie bierzemy udziału tak nabożnie, tak pobożnie, z taką miłością, z całą duszą, umysłem, sercem oddanym Panu Jezusowi, z takim skupieniem, by nic się nie liczyło w czasie ofiary krzyżowej, jak tylko Chrystus Pan, który cierpi. No, każdy widzi, ile mu jeszcze brakuje, ale to jest ten niedościgniony wzór, za którym powinniśmy dążyć i iść, i naśladować, jak potrafimy. Nie wszystko da się na, od razu zrobić, ale, ale starajmy się tak i mieć udział we mszy świętej, byśmy y, byli na mszy świętej i mieli te same uczucia, żywili, mieli tę samą wiarę i cnoty, jak Matka Boża Bolesna. Po prostu byśmy byli takimi uczestnikami ofiary Gol- z Golgoty, tej, tej tej bezkrwawej na mszy świętej, jak Matka Boża. I oby tak było, byśmy tak potrafili taki mieć udział we mszy świętej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube i koniecznie kliknij dzwoneczek. Polub, wspieraj, podaj dalej.